Halo, halo, kochana załogo, dzień dobry bardzo. Super, dosłownie już wszystko jest popodpinane, zabieramy się za działanie, więc halo, halo, kochane dziewczyny, tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i dzisiaj widzimy się w podcaście Fitness dla zapracowanych kobiet. I moje drogie, warto jest się jak zawsze przywitać, jeżeli jesteś na żywo, dać znać w komentarzu właśnie skąd jesteś i zabieramy się za działanie. Dzisiaj będzie bardzo ważny temat, bo dzisiaj dziewczyny będziemy sobie mówiły o tkance tłuszczowej. To jest w ogóle takie słowo, którego kobiety bardzo <laughs> mocno się boimy, my kobiety, ale na spokojnie już teraz warto jest zrozumieć, czemu to nie jest samo zło. I uwaga, dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o tkance tłuszczowej, czy naprawdę jest ona taka zła, dziewczyny. A może ma swoje jakieś ważne funkcje, o których ty w ogóle nie myślisz, nie pamiętasz o tym. Z jednej strony jest nam potrzebna, ale z drugiej strony jej nadmiar może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych. I uwaga, ja jestem Ania Sośnierz, czyli online fitness coach, trenerka personalna online, która już od ponad dziesięciu lat zajmuje się tym, że trenuje, odchudza, motywuje i uczę redukcji stresu pracowite kobiety, a to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Moja droga, nie będę Ci mówiła, że masz zmienić swoje życie o sto osiemdziesiąt stopni i być tylko fit. Ja Ci tylko powiem, jak udoskonalić swoje nawyki, żeby te małe zmiany doprowadziły do tego, byś była zdrowsza, żyła dłużej i bardziej, miała więcej energii, też cieszyła się z tego, co widzisz w swoim lustrze. Więc, kochana, to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet i lecimy sobie dalej. Po pierwsze, tkanka tłuszczowa. Dlaczego jest nam ona potrzebna, nie? No bo wszystko jest od czegoś, ma jakieś swoje zadanie, nie? Nie ma rzeczy w wszechświecie, które są bez sensu, nie? Które nie mają jakiegoś zadania. I my często nie pamiętamy po prostu, yy, zapętlimy się tylko, że ta tkanka tłuszczowa jest taka zła. Ale kochana, po pierwsze, jest to magazyn energii, ponieważ tkanka tłuszczowa przechowuje energię, którą organizm może wykorzystać w trudnych warunkach, w trudnych momentach. U kobiet jest to kluczowe, na przykład w trakcie ciąży czy karmienia. Czyli ta nasza tkanka tłuszczowa, ona ma jakieś swoje zadanie do wykonania, nie? To nie jest zło wcielone, na które po prostu nie możemy patrzeć i odwracamy wzrok, tylko po pierwsze magazyn energii. Po drugie regulacja hormonów, ponieważ tłuszcz produkuje leptynę, hormon, który reguluje apetyt i metabolizm. To może być ciekawe, nie? Jest też niezbędny do produkcji estrogenów, co ma ogromne znaczenie dla cyklu miesięcznego. Czyli jak ja miałam takie znajome za czasów jeszcze jak pracowałam na siłowni, które występowały na, na zawodach kulturystycznych, miały po bardzo niskie poziomy tkanki tłuszczowej, no to one miały bardzo często problem z tym, że miały zatrzymaną miesiączkę, bo nie miały praktycznie wcale tej tkanki tłuszczowej, więc to jest naprawdę mega ważna sprawa. Po trzecie jest ochrona organów i termoregulacja, no bo Chroni to narządy przed urazami, pomaga utrzymać odpowiednią temperaturę ciała i dlatego na przykład noworodki mają takie piętnaście do dwudziestu pięciu procent tkanki tłuszczowej, by nie wychładzać organizmu po urodzeniu. Także to jest jak najbardziej taka rzecz, która też ma swoje zadanie w naszym organizmie. A i możesz się zastanawiać, okej, dobra Ania, no to może noworodki powinny mieć tej tkanki tłuszczowej dużo, ale my dorosłe kobiety ile? I tutaj, jeżeli chodzi właśnie o procent tkanki tłuszczowej, to noworodki to jest takie piętnaście do dwudziestu pięciu procent. Jeżeli chodzi o nastolatki, tutaj dziewczyny, dziewczynki, to szesnaście do dwudziestu pięciu procent dziewczyny. Później, jeżeli chodzi o dorosłe kobiety, to tak dwadzieścia do trzydziestu pięciu procent, więc jest troszkę więcej. A jeżeli chodzi o takie wysportowane kobiety, które są sportowcami, no to wtedy, to chyba się mówi sportowczynie, to jest czternaście do dwudziestu procent, a jeżeli mamy poniżej czternastu, to, to jak mówiłam, to mogą być problemy z zaburzeniami hormonalnymi. I taki niebezpieczny poziom u kobiet to jest poniżej dziesięciu procent tkanki tłuszczowej, co może powodować zaburzenia cyklu, osteoporozę, osłabienie organizmu. Także też ta tkanka tłuszczowa jest pomocna. I tutaj dziewczyny, wielka prośba, żeby udostępnić ten podcast u siebie, żeby podesłać bliskiej ci osobie, której myślisz, że on może pomóc. I też wielka sprawa, czyli to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, on jest dostępny na Spotify, Apple Podcast i na YouTubie. I wielka prośba, jak sobie wejdziesz na jakąś z tych platform, zasubskrybujesz, to zostaw pięć gwiazdek czy krótką opinię o tym podcaście, to bardzo pomaga i nowym osobom, żeby ten podcast właśnie do nich dotarł i też tym wszystkim algorytmom, żeby popychać dobrą, rzetelną wiedzę do, do, do innych osób. Więc jeżeli chodzi o taką ciekawostkę, moja droga, to warto jest wiedzieć, że mamy tak zwany dobry i zły tłuszcz. Czyli istnieje taka biała tkanka tłuszczowa, która jest magazynem energii i brunatna tkanka tłuszczowa, która spala kalorie, produkując ciepło. Także taka ciekawostka. I tkanka tłuszczowa ma własne życie, czyli nie jest tylko biernym magazynem, działa jako aktywny organ, który produkuje hormony i one wpływają na głód, metabolizm i układ odpornościowy, czyli właśnie grelina i leptyna. I kobiety mają więcej tłuszczu niż mężczyźni, no bo ze względów biologicznych, co pomaga nam w regulacji hormonów i ochronie płodności, nie? To dlatego my go mamy więcej niż właśnie mężczyźni. I tutaj, żeby teraz znowu nie było, o, Ania mi powiedziała, że tkanka tłuszczowa jest tylko dobra, więc mogę jeść, nic się nie ruszać i sobie tej tkanki tłuszczowej naprodukować, ile tam się da. To nie, kochany. Co się dzieje, gdy mamy za dużo tkanki tłuszczowej w naszych organizmach? Po pierwsze, znowu zaburzenia hormonalne i brak miesiączki, bo nadmiar tłuszczu prowadzi do nadprodukcji estrogenu, co może zaburzać też cykl miesiączkowy i zwiększyć ryzyko właśnie P C O S. Dalej mamy insulinooporność i cukrzyca drugiego typu.
Czyli komórki tłuszczowe mogą stać się oporne na insulinę, co prowadzi do cukrzycy drugiego typu, dlatego tak mega ważną rzeczą są nasze mięśnie i to, żeby dźwigać ciężary, bo one uwrażliwiają tkanki na, tkankę na insulinę. Właśnie to jest bardzo dobra tkanka, jeżeli chodzi właśnie o zapobieganie cukrzycy czy insulinooporności. Nasze mięśnie, kochana. Dalej. Po trzecie to choroby serca i nadciśnienie, no bo otyłość powoduje stany zapalne, które podnoszą ryzyko miażdżycy, udaru, zawału serca. I warto jest o tym wiedzieć. Później mamy po czwarte problemy z płodnością. Zarówno za mało, jak i za dużo tłuszczu może utrudniać zajście w ciążę. I tutaj taka, e, taka właśnie piękna historia, że jedna z dziewczyn zgłosiła się do mnie, mówi: słuchaj Ania, ja potrzebuję zajść w ciążę, mam tam około czterdziestkę i dwadzieścia kilogramów nadwagi. Lekarz mi kazał właśnie zejść, odchudzić się i tak krok po kroku ta osoba właśnie zaszła w ciążę, zrzuciła dwadzieścia kilogramów, pięknie ćwiczyła z ketlami, wszystko ładnie ogarnęłyśmy w programie Jesteś Warta. I później, moja droga, no teraz już jest ponad trzyletnia piękna córeczka, właśnie bo ona zdecydowała się zrzucić te dwadzieścia kilogramów, zrobić wszystko, co się da, żeby to marzenie o posiadaniu dziecka swojego spełnić, także to jest naprawdę do zrobienia, czyli zbiłyśmy tą tkankę tłuszczową, no i teraz jest piękna, kochana dzidzia. Dalej to mamy piątą z rzeczy, które się dzieje, gdy masz za dużo tkanki tłuszczowej, no to osłabienie psychiczne i fizyczne. Otyłość często prowadzi do przewlekłego zmęczenia, depresji, obniżenia pewności siebie. I tutaj ważne jest, żebyśmy to wiedziały, że tkanka tłuszczowa nie jest twoim wrogiem, natomiast nadmiar tej tkanki tłuszczowej to już jest problem, to już jest naprawdę duży problem. Jeżeli czujesz, że chcesz odzyskać kontrolę nad swoim ciałem i zdrowiem, napisz do mnie, czy to na Instagramie Anna Sośnierz, czy na Facebooku Anna Sośnierz trenerka, wiadomość Smukła ja i pomogę Ci stworzyć najlepszy plan Twojej transformacji, kochana. I, i pamiętaj też o tym, nie? Że jeżeli ten podcast jest dla Ciebie wartościowy, czyli Fitness dla zapracowanych kobiet, to na Spotify, na Apple Podcast można właśnie go zaobserwować i zostawić pięć gwiazdek. Dziękuję za dzisiaj, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Ja szybciutko jeszcze tylko reasumuję, podsumujemy to, o czym dzisiaj był podcast, czyli po pierwsze, jaka jest też rola tkanki tłuszczowej, dlaczego jest nam ona potrzebna, magazyn energii, regulacja hormonów, ochrona organów i termoregulacja, jakie są procenty takie zdrowe tkanki tłuszczowej. Później mamy kilka ciekawostek, jak dobry i zły tłuszcz, jak tkanka tłuszczowa ma własne życie i kobiety mają więcej tłuszczu niż mężczyźni.
I co jeszcze jest właśnie takie, tym takim najmocniejszym mięsem, to jest właśnie to, co się dzieje, gdy mamy tego tłuszczu za dużo, gdy jest duża nadwaga, gdy jest otyłość. I wtedy wchodzą takie rzeczy jak zaburzenia hormonalne i brak miesiączki, insulinooporność, cukrzyca drugiego typu, choroby serca i nadciśnienie, problemy z płodnością i osłabienie psychiczne i fizyczne. Tego nie chcę ani dla ciebie, ani dla siebie, ani dla moich bliskich, ani dla nikogo innego. Więc dlatego my tutaj mamy taką misję i są trzy podcasty w tygodniu i są takie programy jak Fit Restart, są takie programy właśnie jak Jesteś Warta Fit, gdzie po prostu pod moim okiem zrzucamy tą tkankę tłuszczową, budujemy mięśnie, żebyś była zdrowsza, szczęśliwsza, pewniejsza siebie, bo ja nie chcę, żeby któraś z Was przechodziła, czy Wasze rodziny przez takie trudne momenty, gdy mając dwadzieścia pięć lat umarł mój tata, później jak miałam trzydzieści lat umarła moja mama, nie? I te wszystkie rzeczy właśnie można było ten czas życia sobie wydłużyć, jakby po prostu zadbać bardziej o siebie. Ja nie mam do nikogo pretensji, oni robili wszystko, co się da. Teraz my mamy inną wiedzę, mamy też dużo więcej właśnie możliwości na to, żeby zrobić coś, żeby złamać tą klątwę otyłości, którą możesz mieć też w swojej rodzinie i takie przekonania, że ty i tak po prostu umrzesz gruba. Nie, kochana, krok po kroku dużo możemy z tym zrobić. Ja właśnie mam taką misję, żeby Tobie w tym pomóc. Ja jestem Ania Sośnierz, online fitness coach, czyli trenerka personalna, która już od ponad dziesięciu lat zajmuje się tym, że trenuje, odchudzam, motywuje i uczę redukcji stresu pracowite kobiety. To był podcast Fitness dla zapracowanych kobiet i pamiętaj, chętnie pomogę. Wszystkiego dobrego. Cześć!